Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie.
Woda, ziemia, ogień, powietrze. W dawnych czasach cztery narody żyły ze sobą w pokoju. Jednak kiedy naród ognia zaatakował, wszystko się zmieniło. Tylko Awatar, mistrz czterech żywiołów, mógł go powstrzymać. Jednak gdy był potrzebny najbardziej, Awatar zniknął. Minęło pięćdziesiąt lat od rozpoczęcia Wielkiej Wojny. Czy jest dla nas jeszcze nadzieja?
Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxim, a to jest kolejny odcinek z Avatar Serwa. E, wiem, że czekaliście troszeczkę na ten odcinek, lecz jest przed wami. E, I przed wami jest także Kapi, e, ponieważ dzisiejszy odcinek jest troszeczkę krótszy, ale też no, więcej treści będzie miał, ponieważ e, po tytule zapewne mm, widzicie, że znalazłem mistrza, mistrza magii, e, nie tylko wody, e, ale też wszelakich innych. E, Lecz dzisiaj Kapi mi zademonstruje, jak walczyć właśnie magią wody, ponieważ potrzebuję nauk, żeby być lepszym na P V P, żeby w ogóle, wiecie, mieć jakieś przewagi w walkach, bo na P V P są ludzie, którzy mają już jakieś tam doświadczenie, gdzie ja w walce mam bardzo małe. E, dlatego wybrałem, że właśnie Kapi będzie, e, tutaj mnie uczył, ponieważ Kapi, e, niektórzy nie wiedzą, bo nie grają na serwerze, ale on jest naprawdę starym graczem. Praktycznie ma kilka tysięcy godzin przegranych na Avatar Serwie, za co go naprawdę szanuję. Gra od wersji praktycznie jeden zero, czyli takich pierwszych wersji AvatarServ. E, to już serwer ma siedem lat, więc ja, ja naprawdę nie wiem, jak można grać aż tyle na serwerze, ale w każdym razie witaj Kapi, przywitaj się też.
Cześć. Siemanko.
No, e, Kapi mnie nauczy dzisiaj, e, jak czarować wodą, e, więc pokaż mi, Kapi, e, zademonstruj, jakie czary, jakie ruchy używasz, bo ja nie wszystkich czary, czarów mam, jak widzicie trzech mi brakuje, to co Kapi używa, e, które pete, powie-, pe-, będę wbijał już niedługo w odcinkach. No więc Kapi, pokaż mnie, e, na-, zademonstruj na mnie, co, co mam robić z wrogami.
No dobra, no to nie wiem. Pierw starasz się ich, nie wiem, zamrozić torrentem na przykład. Albo coś.
Mhm.
Potem możesz przez whipa, przez duty. Następnie, nie wiem, water armsami możesz ich też dobić. Potem, nie wiem, starasz się, no po prostu starasz się ich najdłużej jak możesz za, zamrozić, nie?
Czyli uniechu-, unieruchomić ich naj-, najczęściej.
Też możesz combo. No, dokładnie, dokładnie.
E, czyli do tego najbardziej służy akumulacja, tak? Czyli ten czar, w którym...
Jeszcze, okej.
Czekaj. Czyli jak tak zrobię... A, i zamrożę, okej. A, a da się jakoś wydostać z zamrożenia?
Okay. Phase change klikasz, czyli kontrolę wodną i trzymasz shift.
Aha, czyli to może być, e, skontrowane przez innego maga wody. E, daj spróbuję, zamroź mnie.
Dobra.
Okej, zamrożo-, zamroziłem, a i shiftem, okej, i się wydostaje, pięknie, okej, bardzo fajnie, bardzo fajna kontra. E, a pokaż mi, jak na przykład, em, jak uciekać magią wody, bo ja też próbowałem nieraz, em, wiesz, być bardzo, bardziej mobilny podczas walk e, i niestety nie udawało mi się, bo, no wiesz, woda i ona chy-, ona ma chyba ruch, e, przypływ, tak się nazywa?
No, z przypływem możesz, ale też masz parę komp na to, żeby uciec. Do tego.
Okej, pokaż mi właśnie komba przypływu, jak umiesz, bo ja nie wiem, na czym komba polegają, ogólnie wiem, że są, e, ale komba mi się przydadzą potem do walk.
No dobra, to ci, nie wiem, chcesz pierw atakujące combo, czy do defensywy?
Pokaż mi więc atakujące.
To musisz tak, dwa razy shift na torencie i potem trzymasz shift na tej ośmiu takie okręgi.
Wow.
Wtedy możesz, no nie wiem, stawić.
Ej, fajne, czekaj. E, dwa razy shift na torencie, czyli na akumulacji, tak?
Tak.
Raz, dwa i ośmiornica.
Tak, trzymasz shift na ośmiornicy.
Uuu, <laughs> dobre, boom, boom. <laughs> Zarąbiste, nie wiedziałem o tym. A teraz jakieś uciekające?
No to najlepiej to masz manipulację wody, klikasz shift raz, potem na akumulacji raz shift, trzymasz shift, przełączasz na manipulację, puszczasz shift i
Aha, i to jest taki jakby ten, e, za sobą pociągasz kogoś?
tak.
Wow, <laughs> ale fajny wąż, kurde. Nie wiedziałem, że takie są. Manipulacja, czekaj, czyli manipulacja wody.
Tak.
Eee, dwa razy shift.
Kliknij raz, nie, raz, raz.
Raz, okej, i co teraz?
Teraz y, akumulacja.
Akumulacja, no.
Kliknij raz shift.
No.
Teraz trzymasz shift na akumulacji.
No.
Przełączasz na manipulację. I
I puszczam.
tak.
Oj, chyba nie, czekaj. Manipulacja to, potem jest akumulacja, to i... Aha, nie, czekaj, jeszcze raz. Manipulacja shift, potem przełączam na akumulację, shift i przełączam na manipulację. I puszczam shift. Kurde, <laughs> nie, nie działa.
Nie, tak, manipulacja shift, akumulacja shift, drugi raz akumulacja shift, trzymasz i przełączasz na manipulację.
Aha, dobra, okej, rozumiem, dobra, y, czyli manipulacja raz, potem akumulacja shift, a potem tu trzymam i puszczam. Kurde, nie działa mi.
Spróbuj na podwójnym, bo na potrójnym możesz się bugować.
Aha, dobra, czyli raz shift manipulacja, przełączam na akumulację, shift na akumulację i puszczam shiftem. Czy klikam?
Czekaj. Nie, przełączasz na manipulację i puszczasz.
Oj. <laughs> Fajne, czekaj, manipulacja, akumulacja i tu shift. Nie działa mi.
Nie, pewnie źle robisz, czekaj. Musisz tak, manipulacja raz shift, potem akumulacja raz shift, znowu akumulacja shift trzymasz i przełączasz na manipulację.
No. No. Uuu, <laughs> to to? Udało się? <laughs> Chyba tak. <laughs> Jest! Już wiem, o co chodzi. Dobra, dobra. A to mogę jeszcze zamrozić, tak? Jak kliknę.
No tak, lewym. I do tego to można z butelek robić jak coś.
Zarąbiste. A, to ja mam jeszcze butelki. Czekaj. E, fajne, fajne. E, manipulacja. Shift. Potem jest akumulacja. Shift i przełączam, przełączam na manipulację. Oj.
Ale musisz trzymać na akumulacji i przełączać sobie.
Aha, dobra, to wszystko chodzi o trzymanie. Czyli manipulacja, akumulacja. Dobra, czekaj, bo akumulacja mi nie wchodzi. Okej, i manipulacja i... Dobra.
Nie klikasz, nie klikasz jak
<laughs> Jezu, kochany, trochę tru- trudniejsze niż miałem. Dobra, poćwiczę te kombo później. E, masz jeszcze jakieś inne z wody?
O to ci chodzi?
<laughs> To, a to co to jest?
No to jest też kombo.
Przypływ?
Tak, przypływ, jak masz przypływ, to trzymasz, puszczasz i przełączasz na kontrolę wodną i zamrażasz. Dobra.
Wow, czekaj, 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 czekaj.
I to daje damage jak coś. Jak lecisz.
Przypływ.
Puść, leć i zamroź. Lewy.
E, I kontrola, kontrola. Kurde, kontrola. Nie. <laughs> Nie. I czekaj, muszę ogarnąć, bo tutaj mam tą tabelkę. Dobra, wystarczy mi tu przełączyć tym. Okej, klikam, to lecę i przełączam i phase change. Wow! <laughs> Działa! Okej, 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 okej. Ogarnąłem, ogarnąłem. Musiał też poćwiczyć. Zarąbiste. Pokaż mi jeszcze coś jeszcze, tak fajne.
Mm.
Dobra, inaczej. Teraz jak mnie już nauczyłeś tych wszystkich komb, to powiedz mi, jak ty walczysz. Pokaż mi swój styl walki. Jakie komba stosujesz z wszystkimi połączonymi ruchami. Jaki, jaki jest twój najlepszy preset? Bo presety, kochani, to są, to są w ogóle takie jakby gotowe tabelki ruchów, gdzie każdy gracz może sobie taką tabelkę zapisać, tak jak na przykład ja mam po prawej i po prostu ją przywołać od razu, że mógł sobie, um, mógł sobie ją od razu tu przypisać. I to jest komenda presety. Niestety mi nie działa, bo mam wyłączony czat jakby, więc e, no, <laughs> więc proszę was, e, zapamiętajcie ukośnik presety, tam macie wszystko wyjaśnione. E, Kapi, pokaż mi swój najlepszy preset.
To chodź może na dół, co? Bo tu jest woda wszędzie.
Dobra.
Lepiej.
Trochę... O, okej. Nie zamruj... Co to jest? <laughs> Czekaj, kontrola? A, mogę się wydostać kontrolą. Gdzie ty jesteś? Ej, a... Wow! <laughs> Jak się nazywa to?
W sumie tak sobie używam.
Czyli po prostu latasz, ten ruch, co używasz, że latasz w górze wody, jak się nazywa?
Yy, przypływ. Wystarczy lewym, tak.
Przypływ, czyli... Aha, czyli lewym.
Lewy. Nie, lewy tylko kliknij.
Aha, czyli czekaj.
Jeśli
W górę i... O, fajne! <laughs>
coś to ma limit wysokości, nie? Więc nie ma.
Okej. Widzę, nie mogę polecieć dalej. I mogę z tej wody też korzystać, jak latam, tak? A czy jak wejdę tutaj, to się zniknie.
Ym, nie możesz akurat.
Okej, rozumiem.
Tak, bo to musisz stać po prostu na źródle wody. Czyli na przykład śnieg.
Zarąbiste.
Lód.
Okej, czyli takie coś. I mogę wtedy nawalać w ciebie albo ty we mnie.
No, czekaj, jeszcze coś ci pokażę.
Okej. O! Właśnie o tym mówiłem. I to wtedy możesz lecieć do góry, nie?
No.
Sobie nieskończenie wiele. Jakbyś <laughs> latał na... <laughs> Zarąbiste, ej. A to można lecieć tak w nieskończoność do góry? Ile się chce?
Tak, ale nie możesz, bo musisz, na jednym poziomie musisz być jak coś. Bo do góry nie, nie.
Aha. Aha. Dobre. Ale kurde, patrzcie na to. Ja pierdzielę, jaka mieszanka. <laughs> Dobre. Ej, o to mi chodziło właśnie. Chciałbym to spróbować. O kurde, wpadłem do wody. <laughs> Ale fajne, cholera, muszę to spróbować. Kapi, pokazałeś mi naprawdę, mistrzu, jak się czaruje magią wody. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że jak już uda mi się zdobyć inne magie, to mi pokażesz, jak się nimi czaruje magią ziemi, ognia i powietrza.
No, zobaczymy, co przyniesie czas.
<laughs> Zobaczymy, czy wszyscy będą zdrowi. <laughs> Dobra. I to by było na tyle. Kapi, dziękuję mistrzu za nauki. Ja przechodzę w takim razie do pożegnania was. No i przechodzimy do zakończenia. Dzisiaj mam dla was ukośnik kit Maxim A W A osiem i daję wam to taki bonik od Maxima numer osiem. Oczywiście go wymieniacie, wymieniacie na I S, ale jest też takie coś jak antykorona. Avatar Serve walczy z koronawirusem i dlatego jeżeli pogadacie z tym tutaj N P C-kiem, on będzie tutaj stał z tydzień, on da wam tam kilka dodatkowych bonusów plus V I P a na chyba trzy dni, więc y, warto. A na I S, jeżeli wymienicie ten bonik, proszę bardzo, co dostajecie? Tu gadacie z tym e, bony od Maxima, mam na wymianę bon, dostajecie pięćdziesiąt złotych monet, krew, czaszki szkieleta i prażony owoce refrenusu. Te rzeczy możecie na bazarku wymienić, ukośnik bazar, e, i tutaj możecie sobie z handlarzami monet pogadać, tutaj z krwią, a tam dalej jest koleś od czaszek, który... I tutaj jeszcze, aha, tutaj są refreny, więc możecie sobie tutaj dużo, dużo fajnych rzeczy zgarnąć, pohandlować, e, więc zapraszam was. E, no i to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał z Kapim. E, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w następnym odcinku z Avatar Serwa, który myślę będzie niedługo. Trzymajcie się, no i cześć!